Przewielebni księża, umiłowani kochani siostry i bracia, cała wspólnota zgromadzona tutaj w pięknej bydgoskiej katedrze, a dzisiaj przeżywamy właśnie czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pierwszy Bydgoski Jarmark Biskupi. Bardzo dziękuję za to spotkanie bogactwa kultur z naszego regionu, nie tylko z diecezji bydgoskiej, ale właśnie ten region kujawsko-pomorski, nie tylko, bo jeszcze Wielkopolska. Więc szerokie takie spektrum, które możemy dzisiaj zobaczyć przez stroje też. I oczywiście msza święta nie jest dodatkiem do tego jarmarku, jest centrum wydarzenia, bo tutaj przychodzimy do źródła, żeby we wspólnocie uroczyście wysłuchać Słowa Bożego, które ma nas umocnić w wierze, by nakarmić się Chrystusem i by On nas posłał z tej świątyni, abyśmy tworzyli dalej wspólnotę w duchu miłości. I dzisiaj właśnie takie słowo idźcie będzie bardzo wybrzmiało już tutaj w liturgii słowa, jak żeśmy się wsłuchiwali, to było idźcie właśnie. To słowo staje się takim pierwszoplanowym wezwaniem skierowanym przez Boga do człowieka. Słowo Boże, które usłyszeliśmy dzisiaj w liturgii, kilkakrotnie zawiera takie wezwanie. Idźcie, wchodźcie, wyjdźcie, nawracajcie. Pokazuje to, jak bardzo dynamiczne jest życie uczniów Chrystusa. To ponaglenie Boże, jakie otrzymał prorok Amos oraz otrzymują apostołowie, świadczy o konieczności podejmowania w naszym życiu zadania bycia głosicielem dobrej nowiny. No właśnie mamy być apostołami ciągle. Dobrej nowiny, zanieść dobre wiadomości, zanieść dobre słowo, otworzyć swoje serce, okazać życzliwość wobec drugiego człowieka, nawet tego, który nie jest z nami, a jest przeciwko nam, żeby rzeczywiście go zewangelizować przez świadectwo wiary, przez dar takiej zwykłej, w zwykłym geście miłości. Chcemy no właśnie też w razie czego być obrońcami Bożego prawa i wtedy trzeba rzeczywiście nieraz stanowczo się zachować. Tak nie można, to nie przystoi, to nie jest zgodne z Bożym prawem. Być świadkiem ciągle obecności Boga w naszym życiu, a przez to może będziemy czytani przez innych, że właśnie dlaczego oni tak żyją, ktoś zaraz zapyta, no właśnie, że Bóg jest z nimi, Bóg jest w nich.
I potrzeba do tego wiary. No właśnie, jakiej wiary potrzebujemy, gdy Bóg wzywa nas do czegoś, a my czujemy się niekompetentni lub niegodni? Wiary przede wszystkim, że to rzeczywiście Pan Jezus wzywa nas i posyła. Wymaga to zaufania, że Pan Jezus ma konkretną, przeznaczoną jedynie dla nas misję, którą możemy rozpoznać właśnie przez spotkanie z Nim. Potrzeba nam wiary, że Pan Jezus uzdalnia nas do wyznaczonego zadania. My często koncentrujemy się na tym, czego nam brakuje, czym nie dostajemy, ale Pan Jezus dostrzega wszystkie nasze dary, także te, z których nawet nie zdajemy sobie czasami sprawy. Dopiero w jakimś działaniu okazuje się, kiedy wychodzimy, jakiś challenge robimy, jesteśmy jakby wrzuceni na ocean i patrzymy nagle, że coś takiego w sobie mamy dobrego. I to dobrze, że Pan Bóg daje nam takie możliwości. No i On właśnie ufa w nasze możliwości, ale może też nam udzielić gdzieś na jakąś, do jakiejś misji, do której nas powołuje, nowych darów lub też udzielić ich innym wierzącym, którzy okażą nam wsparcie. Dzisiaj tego doświadczamy, takiej właśnie wspaniałej wspólnoty. I wiary nam potrzeba, że nasz trud wyda owoc, że nasz trud nie jest daremny, że to ma sens. Być może nie zobaczymy tego owocu do końca życia. Zaufajmy jednak, że Pan Jezus ma wobec nas konkretny plan i jeśli będziemy Mu wierni, On będzie wierny nam i naprawdę jak my nie zobaczymy owoców, to zobaczą te owoce inni. Trzeba się na to też pokornie zgodzić. Gdzie Pan Jezus nas dzisiaj posyła? No właśnie, może jest pytanie. Być może nie musimy wyruszać daleko. W naszych środowiskach, w rodzinach, w przestrzeniach tam, gdzie mieszkamy, w zakładach pracy. No właśnie, ale dzisiaj też nas posyła tutaj niedaleko, na plac przy Muzeum Diecezjalnym, na ten jarmark. Więc tam będziemy mogli wobec siebie dać też świadectwo wiary, więc nie trzeba daleko nawet przejść fizycznie. Zrobimy taki korowód i będzie to krótkie przejście, żeby tam rzeczywiście być, czuć się posłanym do tego wydarzenia dzisiaj. Siostry i bracia, w globalnym świecie człowiek potrzebuje czegoś bliskiego, właśnie własnego jakiegoś miejsca na ziemi. I tym staje się też w jakiejś mierze kultura, kultura ludowa. Kultura ludowa to przecież dziedzictwo, czasami powoli zapomniane i dlatego przekaz pokoleniowy wskazujący na jej ochronę powinien być bardzo wyraźny. Jeżeli starsze pokolenie odejdzie, nie ucząc następców szacunku do przeszłości, młodzież nie będzie znała zwyczajów swoich przodków. I do tego też żeśmy dzisiaj posłani przez ten jarmark.
Należy o tym mówić rzeczywiście i pisać w internecie, książkach, zachęcać te młode osoby do rozmów z dziadkami, pradziadkami, uczestniczenia we wspólnych dyskusjach. Mogą temu służyć spotkania i w szkołach, bibliotekach, ośrodkach edukacyjnych, a także wakacyjne warsztaty, a także jarmark właśnie taki tutaj, który będziemy przeżywali. Tradycja jest nieodłącznym elementem polskiej kultury i nasi przodkowie z ogromną pieczołowitością dbali, aby obyczaje, wiedza i inne cenne wartości przekazywane były z pokolenia na pokolenie. Stąd dzisiaj wy jesteście też. Przejęliście pewne zwyczaje, pewną wiedzę o, o tym regionie i pielęgnujecie to. I mam nadzieję, że chcecie przekazać to następnym pokoleniom, a wiem, że nie jest łatwo. Bo tak jak mówię, nie chcą słuchać, nie chcą właśnie przejąć tego, bo dzisiaj ta cywilizacja pokazuje coś innego. I dzisiaj w dobie powszechnie panującego pędu oraz zalewającej nas z każdej strony chińszczyzny warto chociaż na chwilę zwolnić tempo i zastanowić się nad sensem tego, dlaczego naszym przodkom tak bardzo zależało na pielęgnowaniu tradycji i przekazaniu jej kolejnym pokoleniom, do których my także należymy. Nasi przodkowie dokładnie zdawali sobie sprawę z tego, że tradycja jest naszym bogactwem, narodowym takim dziedzictwem kulturowym, kopalnią wiedzy o przeszłości. I dzięki niej znamy swoją tożsamość. Możemy korzystać z mądrości ludowych, wypracowanych przecież przez wiele pokoleń, oraz przez to posiadamy informacje na temat życia w dawnych czasach. Czasy te w znacznym stopniu różniły się od czasów współczesnych, gdyż, jak wspomniałem, gwałtowny postęp cywilizacyjny nastąpił stosunkowo niedawno, kiedy nie było telefonów komórkowych ani internetu. Panie spotykały się w domach i zajmowały się rękodziełem. Wspólnie przygotowywały ozdoby bożonarodzeniowe i wielkanocne, przędły, wyszywały. Czynnościom tym towarzyszyły często śpiewy, wspólne pogawędki przecież. Tego typu zajęcia zbliżały właśnie ludzi do siebie. Panie dzieliły się swoimi radościami i troskami. W razie problemów też mogły otrzymać niezbędne wsparcie. Wytwarzane ozdoby były takim rękodziełem, z których każde miało jakiś swój indywidualny charakter, taką niepowtarzalną wartość. A prezenty wykonywane w ten sposób były unikalne, bo one były tworzone z myślą o konkretnej osobie, więc nie tylko pięknie zewnętrznie się prezentowały, ale tam serce było wkładane, bo chciała ta osoba, żeby ona była obdarowana właśnie.
Te różne zwyczaje, na przykład polewanie panien wodą w lany poniedziałek, czy wielkanocne chodzenie z kogucikiem. Wy byście mogli tutaj powiedzieć o takich tradycjach w swoich regionach. To wszystko sprzyjało takiej społecznej integracji lokalnej, takiego budowania wspólnoty, więzi. W obecnych czasach, pomimo rozwoju technologii oraz istnienia mnóstwa środków komunikacji, ludzie wydają się być dużo bardziej osamotnieni, skupieni jakoś bardziej na sobie, a często pochłonięci wyłącznie swoimi sprawami. Dzieci, tak jak wspomniałem, nie chcą słuchać, bo mają właśnie internet, mają komputer, mają komórkę w ręku, więc tam zaglądają i niekoniecznie, niekoniecznie wykorzystują dobrze ten czas. I przez to też w jakiejś mierze rozluźniają się więzi rodzinne. Można nawet, powoduje to może nawet jakieś takie mocne oddalenie od siebie. Jednak nie musi tak być oczywiście. Dlatego dzisiaj to idźcie, słyszymy, to jest też do nas. Nie musi tak być, nie musimy się na to zgadzać. Szukajmy tych sposobów, żeby rzeczywiście tym młodszym pokoleniom przekazywać tę tradycję i przez dialog, przez rozmowę, ale pokazanie tych wspaniałych dzieł, omówienie ich. No i rzeczywiście możemy też w tej kulturze ludowej korzystać dzisiaj z tych nowoczesnych środków właśnie, żeby w dobry sposób przekazać to dobrodziejstwo, które jest dla nas ważne, żeby się tym podzielić, tą właśnie kulturą ludową. No bo właśnie dzięki pielęgnowaniu kultury ludowej społeczności lokalne mogą utrzymać żywe swoje zwyczaje, obrzędy przecież, muzykę, której żeśmy tu mówili, tańce, które też będziemy widzieli, stroje właśnie, język też, yy, sztukę, rzemiosło, no i pewną wiedzę, która z tego regionu pochodzi. Więc to pielęgnowanie kultury ludowej przyczynia się również do zrozumienia i takiej różnorodności, do zrozumienia właśnie takiego szacunku do różnorodności kulturowej. Ale jak wspomniałem, bardzo znowu ważny ten aspekt wzmacniania więzi społecznej. Nie konkurujemy z sobą, ale właśnie chwalimy się swoim bogactwem i wcale to nie musi być rzeczywiście jakoś tak rozdzielające, ale właśnie jednoczące nas jeszcze bardziej, bo buduje przecież ostatecznie poczucie przynależności i dumy właśnie z własnych, z własnych korzeni, a także może przyczyniać się przez to do rozwoju turystyki, a nawet gospodarki lokalnej. To wy więcej byście mogli na ten temat powiedzieć, ale rzeczywiście za to bardzo dziękuję i dobrze, że tutaj przeżywamy ten czas modlitwy, by potem usłyszeć idźcie i rzeczywiście poważnie podejmijmy tę odpowiedzialność za przekazywanie tego dobra, które jest w regionach, w którym żyjemy, żeby to nie zostało tylko w nas.